Witam z mojego ogrodu, witam z mojej naturalnej łąki kwietnej. Łąkę tą mam już kilka lat, koszę ją dwa lub trzy razy do roku. W tej chwili kwitną trawy, kwitną nasze polskie kwiaty polne. Tutaj jastruń, złocień właściwy. Kwitnie tomka wonna, to taka malutka trawka, te źdźbła właśnie, co tu widać. Nasiała mi się figa ptasia. Ja jej na razie nie usuwam, bo fajnie wygląda, ale jak zawiążę nasiona, to, to ją wtedy usunę. Na tej łączce jest też dużo nawłoci pospolitej, która nie jest jeszcze w trakcie kwitnienia. Będzie dopiero kwitła końcem lata, z tego względu, że ja tą łączkę właśnie teraz w czerwcu skoszę i ona odrośnie i wtedy właśnie zakwitnie nawłociami. A tutaj świerzbnica polna, bardzo fajna, bardzo ją lubię, używam jej też jako rośliny ozdobnej. A tu już kwitnie mak wschodni. Bardzo lubię maki wschodnie, orientalne, ponieważ przypominają mi ogród mojej babci. Ona zawsze miała właśnie maki orientalne, dlatego mam sentyment do nich. A tu Mimi na spacerze skrada się na rabatę piwoniową. Jest, właśnie jesteśmy na rabacie piwoniowej, to nowa rabata, więc każdy kwiat, który kwitnie, cieszy, każdy pojedynczy. Jest kilka odmian piwonii. Także zaraz zobaczymy te piwonie. Jest też piwonia Itoh Barcella, bardzo ładna żółta piwonia.
A tymczasem taki ogólny rzut właśnie na, na tą rabatę. Tu Mimi się skrada do tawuły japońskiej Gold Flame, która już, już prawie kwitnie, już rozwinęła kwiatostany i lada moment będzie kwitła. Nie wszystkie piwonie zakwitły. Są jeszcze niektóre w pąkach, oto kilka, które kwitną. Biała piwonia to odmiana Crinkle White, dorasta do około osiemdziesiąt centymetrów wysokości, a ta piękność z tyłu to piwonia Itoh Barcella.
Kwiaty ma wspaniałe, duże, z czerwonym środkiem, są pachnące. Piwonie Itoh to hybrydy uzyskane z krzyżówki piwonii drzewiastej i piwonii chińskiej. Dorasta ona do około osiemdziesięciu centymetrów wysokości. Rośnie zdecydowanie szybciej od swoich rodziców. Ten różowy kwiat to kwiat piwonii Coral Charm, która ma taki ładny łososiowy kolor. Tu jeszcze rzut oka na parcellę. A tu mam takie spóźnione cząstki Krzysztofa, które dopiero zakwitną. Z tyłu już szykują się lilie, a tutaj w majowej odsłonie jodła kaukaska. Różaneczniki już przekwitły. Kwitnie jeszcze tylko różanecznik Eskimo. Ten malutki, nowa sadzonka, także dopiero się rozrośnie. Wszystko się ładnie zieleni, wszystko ładnie rośnie, bo to maj, także te przyrosty są duże. Kwitnie tutaj żurawka o takich żółtych kwiatach i też takich jasnych liściach właśnie w kolorze żółci, troszeczkę nabiegających w kolor miedziany. Bardzo ładna, bardzo mi się ta żurawka podoba. Widzę, że mojemu kotkowi też się ta żurawka spodobała. Kupiłam bezodmianowo, więc nie znam odmiany. Postaram się poszukać, może znajdę, ale bardzo zauroczyły mnie też te kwiaty żurawki.
Do domu, do domu.
I tak co rano biegamy z nimi po ogrodzie i podziwiamy piękne rośliny. Kot się musi wybiegać. Ja biegam za kotem, bo boję się, żeby mi nie <laughs> uciekła do lasu. Więc takie rundki co rano mamy po ogrodzie.
Tutaj zaraz Mimi nas zaprowadzi do pięknej tawuły nipońskiej o pięknych białych kwiatostanach zebranych w, gro-, w grono. Ta tawuła pochodzi z Japonii. Jest to krzew dorastający do około jednego metra wysokości i dwóch metrów szerokości. W czasie kwitnienia cały pokrywa się białymi kwiatami. Lubi stanowiska słoneczne i półcieniste. Jest mrozoodporny i znosi także silne wiatry. Często jest sadzony w parkach, często jest też używany jako żywopłot. Idziemy dalej i tutaj mamy chabra wielkokwiatowego jeszcze w pąkach, ale niedługo się też rozwinie. Tu piękny żylistek też jeszcze w pąkach, ma piękne różowe kwiaty. Lada moment będzie cały pokryty kwiatami, ale to jeszcze, jeszcze chwileczkę. I tutaj też właśnie haber, haber wielkokwiatowy tuż przed właśnie kwitnięciem. A tutaj jest moja morwa biała, która w tym roku wyda pierwszy raz owoce. Będę miała właśnie swoje owoce morwy w tym roku i już kwitną naparstnice purpurowe. A tutaj drugi z moich żylistków o takich jasno różowych kwiatach.
Krzewuszka Bristol Ruby to zdecydowana królowa mojego ogrodu w maju. Przepiękne, ciemnoczerwone kwiaty, zwabiające e, głównie bąki. <laughs> Bardzo, bardzo urocza, cała obsypana kwiatami od góry do dołu. Przepiękna. Irysy bródkowe z trawą wydmuchrzycą piaskową, która pochodzi z naszych nadmorskich terenów. Jest to bardzo ładna trawa, ale jest bardzo ekspansywna. Gatunek jest ekspansywny, może są jakieś odmiany, które są mniej ekspansywne, ale trzeba ją sadzić albo w dużych pojemnikach, albo stosować barierę, bo kłącza są bardzo mocne, przedostają się nawet na metr, może i, i dalej, także zakłócają wzrost innych roślin.
Ten okaz rośnie luźno, ale bardzo się korzeni. Ja zrobiłam taką pseudo barierę, ale to, to nie pomaga, więc będę musiała ją, jak przekwitnie, wykopać i wsadzić w duży pojemnik, bo mam w innych miejscach posadzone sadzonki i sadzonki właśnie star- sadziłam w starych, dużych doniczkach lub jakichś dużych pojemnikach, tak żeby po prostu się nie, nie korzeniły, bo te odrosty są, jest ich dużo i potrafią naprawdę, potrafią pojawić się jakiś metr dalej, także są dosyć ekspansywne. Ta rabata to taki mój eksperyment, rabata na macie. Używam tych mat dosyć często z tego względu, że mnie nie ma na miejscu i czasem jak coś sadzę, żeby mnie to nie zarosło w <laughs> trawie, bo te, te chwasty jednak tu się nasiewają, tu taki teren jest otwarty i wszędzie, gdzie jest jakiś wolny teren, te chwasty zaraz się pojawiają, więc to trzeba pilnować i ta mata pozwoliła mi na to, że te rośliny się po prostu uformowały, zadomowiły i rosną. Carex pendula, turzyca zwisła, należy do rodziny turzycowatych. Jest to bardzo fajna roślina, dorasta do około jednego metra wysokości. Ma bardzo charakterystyczne zwisające kwiatostany, które pojawiają się w maju i w czerwcu. Liście są łukowato wyginające się, mają do około dwóch centymetrów szerokości. Turzyca ta dosyć dobrze zimuje w naszym klimacie.
A te zielone liście to już smotrawa okazała, która niedługo będzie kwitła pięknymi, żółtymi kwiatostanami. Bardzo lubię świerzbnicę polną. Tutaj w zestawieniu z łubinem trwałym. Bardzo fajnie to wygląda, tak jak dopełniają się te roślinki. Świerzbnica jest taka ażurowa, także fajnie, fajnie to wygląda. To jeszcze nie czerwiec, a już kwitną naparstnice purpurowe. Przeraża mnie trochę ten pęd przyrody. Zastanawiam się, co będzie kwitło we wrześniu. <laughs> Kurczę, strasznie szybko to wszystko. Teraz jestem na całkiem nowej rabacie, rabacie koło lasu, gdzie kwitnie teraz szałwia omszona bardzo pięknymi niebieskimi kwiatostanami. Rabata całkiem nowa, zakładana w zeszłym roku na, na jesieni. Kwitnie też żeleźniak bulwiasty. Bardzo fajna bylina, dorastająca do stu, nawet stu pięćdziesięciu centymetrów. Ma bardzo fajne kwiatostany koloru różowego. Jest to roślina miododajna. Te kwiaty utrzymują się przez całe lato. Można je też zasuszać na suche bukiety.